W Polskę jedziemy. Travelfan Team zaprasza na film.
Mimo że mamy listopad, to dzisiaj mamy zaplanowany wyjazd. Jedziemy do Wrocławia na jarmark bożonarodzeniowy. Przy okazji pooglądamy trochę, pozwiedzamy różnych ciekawych miejsc. Mimo że pogoda nie sprzyja, że jesień to stagnacja, to na przekór temu właśnie wyjeżdżamy, aby udowodnić, że również o tak niekorzystnej porze roku również można ciekawie spędzić czas. Zatem jedziemy na dworzec i wsiadamy w pociąg. Mamy nasze autko i wsiadamy sobie.
Jesteśmy na dworcu kolejowym w Inowrocławiu. Tu oczekujemy na nasz pociąg relacji Gdynia-Kraków. Z niewielkim kilkuminutowym opóźnieniem ruszamy w stronę Wrocławia. Wygodne przedziałowe wagony sprawiają, że przejazd jest całkiem przyjemny. Także szybkość przemieszczania się, jak na polskie warunki, wydaje się całkiem akceptowalna. Trasa między punktem startowym w Inowrocławiu a docelowym we Wrocławiu to około 3,5 godziny. Jeśli ktoś kiedykolwiek jeździł kolejami szybkich prędkości w Chinach czy Japonii, pewnie miałby powód do narzekania, że może za wolno, że mogłoby być bardziej komfortowo. Ale nie narzekajmy. W porównaniu do minionych czasów tak zwanej komuny naprawdę nie jest aż tak źle. Czas spędzony w pociągu minął nam całkiem szybko, a komfort przemieszczania się był na tyle zadowalający, że nie czuliśmy zmęczenia. Cieszymy się, że zamiast jazdy samochodem na dłuższej trasie jako środek transportu wybraliśmy pociąg. Jadąc na bożonarodzeniowy jarmark, który jest głównym tematem przewodnim naszych odwiedzin stolicy Dolnego Śląska, będziemy mogli przynajmniej napić się do woli świątecznego grzańca, bez niepewności o ewentualne podegustacyjne promile. No to jesteśmy we Wrocławiu. Okazały budynek dworcowy łączy w sobie elementy historyzmu oraz secesji. Spacerując po mieście mijamy pomnik anonimowego przechodnia. Magazyn Art 20 umieścił go wśród 25 najbardziej kreatywnych pomników świata. Kawałek dalej wita nas pomnik Bolesława Chrobrego, będący pierwszym konnym pomnikiem w powojennym Wrocławiu. Przyczyną budowy pomnika Chrobrego był fakt, że dzięki temu królowi w 1000 roku ustanowiono tu biskupstwo, co uczyniło miasto stolicą regionu i przyspieszyło jego rozwój.
Gotycka bryła kościoła Bożego Ciała datowana jest na pierwszą połowę XV wieku. Poza funkcjami kultowymi stanowiła niegdyś także cel obronny. Historia ulicy Świdnickiej sięga początków XIV wieku. Spacer nią daje możliwość poznania różnych stylów architektonicznych. Atrakcją miasta są krasnale. Trudno zliczyć, ile ich podobizn znajdziemy podczas spacerów po mieście. Liczba ich przekroczyła już setkę i sukcesywnie wzrasta. Kolejnym interesującym, nieco kuriozalnym w swej tematyce wydawać się może pomnik ku czci zwierząt rzeźnych. Stoi przy starych jatkach. Dzisiaj to uliczka artystów, którzy prezentują i sprzedają tu swoje dzieła. Natomiast w dawnym Wrocławiu stały tu stragany rzeźników i handlarzy mięsem. W poszukiwaniu noclegu docieramy pod 9-metrowe krzesło, rzeźbę plenerową według projektu Tadeusza Kantora. Naszą uwagę wzbudza monumentalny gmach Dolnośląskiego Urzędu Wojewódzkiego z lat 1939-45 z fasadą przypominającą berlińską nową Kancelarię Rzeszy. Vis-a-vis po drugiej stronie ulicy widzimy powstały w latach 1883-86 późno neorenesansowy gmach dawnego Zarządu Prowincji Śląskiej. Obecnie mieści się w nim adoptowana w okresie powojennym do celów wystawowych siedziba Muzeum Narodowego. Zbiory muzeum obejmują przede wszystkim kolekcje malarstwa i rzeźbę ze szczególnym uwzględnieniem sztuki całego Śląska. Przechodząc przez Most Pokoju trafiamy na Ostrów Tumski, najstarszą część Wrocławia, która powstała na ówczesnej wyspie na obszarze przepraw na Odrze. Podziwiamy neogotycki ceglany gmach Metropolitalnego Wyższego Seminarium Duchownego. Fani Dziesiątej Muzy być może przypominają sobie budynek Muzeum Archidiecezji Wrocławskiej, który w odcinku Akcja Liść Dębu odgrywał kamienicę na Bunzlaustrasse, z której to wybiegł, uciekając brawurowo z kotła, Hans Kloss. Stanowiący siedzibę pierwszych Piastów gród na Ostrowie Tumskim założony został prawdopodobnie w X stuleciu. Na początku XI wieku zbudowano pierwszą katedrę, która zastąpiła znajdujący się tam wcześniej niewielki kościół. Ciekawostką Ostrowa jest XIII-wieczna kolegiata Świętego Krzyża i kościół Świętego Bartłomieja, które znajdują się w jednym obiekcie, ale na dwóch kondygnacjach. Wybudowany na początku XVIII wieku alumnat oraz biblioteka seminaryjna posiadają cechy barokowe. O katedrze opowiemy sobie nieco później, przy okazji wieczornego spaceru.
Nasz spacer kończymy na wrocławskim rynku. Z opowieścią poczekamy jednak do czasu, aż rozbłyśnie wieczornym, świątecznym oświetleniem. Tymczasem udajemy się pod rotundę mieszczącą słynną panoramę racławicką. Budynek muzeum wzniesiony w latach 1961-1985 został wpisany do rejestru zabytków. Budowa rotundy trwała niesłychanie długo, była wstrzymywana i przerywana, a i na prace konserwatorskie nad samym obrazem również brakowało pieniędzy. O historii budowy rotundy, dziejach słynnego malowidła, jak też o samej bitwie pod Racławicami dowiemy się z multimedialnej prezentacji w specjalnie do tego celu wybudowanej tzw. Małej Rotundzie. Informacje historyczne zawarte w komentarzu można następnie skonfrontować z artystyczną wizją Kossaka i Styki. Ostatecznie po wydarzeniach sierpniowych w 1980 roku klimat wokół panoramy poprawił się. Podjęto wreszcie decyzję o wystawieniu jej we Wrocławiu. Wobec katastrofalnego stanu gospodarki PRL, a także z powodu niesłychanie trudnego zadania, jakim było odrestaurowanie płótna, po kilkudziesięciu latach przechowywania go w różnych miejscach i różnych warunkach, prace prowadzone przez konserwatorów trwały jeszcze pół dekady. To też otwarcie ekspozycji panoramy nastąpiło dopiero 14 czerwca 1985 roku. Przejdźmy do samego dzieła. Pomysłodawcą panoramy racławickiej, olbrzymiego obrazu o wymiarach 15 na 114 metrów, był znany lwowski malarz Jan Styka, który zaprosił do współpracy znakomitego batalistę Wojciecha Kossaka. W tworzeniu dzieła pomagało im jeszcze na stałe lub dochodząco kilku innych malarzy. Autorom pomysłu zależało głównie na upamiętnieniu tradycji narodowych w setną rocznicę insurekcji kościuszkowskiej, bitwy stoczonej 4 kwietnia 1794 roku pod Racławicami przez wojska powstańcze z udziałem słynnych kosynierów pod wodzą generała Tadeusza Kościuszki z wojskami rosyjskimi dowodzonymi przez generała Aleksandra Tormosowa. Krzepiąca serca bitwa racławicka miała dla będącego wówczas w niewoli narodu niezwykłe znaczenie. Dlatego organizowana w roku 1894 we Lwowie powszechna wystawa krajowa była dobrą okazją do realizacji projektu Styki. Olbrzymie panoramowe dzieło powstało w ciągu zaledwie 9 miesięcy, między sierpniem 1893 a majem 1894 roku. Uroczyste otwarcie panoramy racławickiej nastąpiło 5 czerwca 1894 roku. Od początku cieszyła się niesłabnącym zainteresowaniem widzów i od razu stała się głównym magnesem przyciągającym do Lwowa rzesze turystów.
Panorama Racławicka to jedno z niewielu miejsc na świecie, gdzie podziwiać można relikt XIX-wiecznej kultury masowej. Wielki panoramowy obraz dzięki zespoleniu szczególnych zabiegów malarskich, specjalna perspektywa i technicznych, oświetlenie, sztuczny teren, zaciemnienie, kręte podejście. Przenosi widza w rzeczywistość niemal 3D, poniekąd współuczestnicząc w wykreowanych ręką artystów wydarzeniach. Jako że Wrocław stoi kulturą różnoraką, dla odmiany doznań estetycznych odwiedzamy słynny w mieście jazzowy klub Vertigo, by przy kieliszku wliczonego w cenę Prosecco oraz dokupionych we własnym zakresie przygryzkach posłuchać występów artystów jazzowych. O gustach nie będziemy tu dyskutować, ale zapełniona po brzegi sala zaświadcza, że w mieście jest spora grupa entuzjastów aprobujących ten rodzaj muzyki. Tymczasem przechodzimy do świątecznie ustrojonego wieczornego wrocławskiego rynku. Mimo wielkiej liczebności straganów, skutecznie zastawiających widoczność oraz ogromnej rzeszy zwiedzających, w oczy rzucają się jego pokaźne rozmiary. Wrocławski rynek ma powierzchnię niemal 40 tysięcy metrów kwadratowych, będąc uznawany w swej wielkości za piąty w Polsce. Granice rynku zostały wytyczone w XIII stuleciu. Przez wieki był on najważniejszym placem targowym w mieście. To pulsujące energią centrum, obecnie trzeciego pod względem liczby ludności miasta w Polsce, pełne jest zabytków i ciekawych miejsc. To także miejsce wielu wydarzeń, imprez oraz spotkań. Będąc tu z końcem listopada, trafiliśmy tu na jarmark bożonarodzeniowy. Rzucamy się zatem w wir wydarzeń, spoglądając na górującą nad straganami świąteczną choinkę, czekającą na swe uroczyste zapalenie na mikołajkowe święto 6 grudnia. Na terenie rynku oraz przyległych ulic możemy skorzystać z wszelakich rozrywek, a także, co chyba najważniejsze i najbardziej oczekiwane, wziąć udział w różnego rodzaju degustacjach. Tych podczas naszej bytności było akurat niewiele. No i na co najbardziej liczą handlowcy? Przede wszystkim uczestniczyć w zakupach wszelkiej maści kojarzonej powszechnie ze świętami oferty handlowej. Ceny jakby zawyżone, czasem nawet z kosmosu. Ale kto by się przejmował tego typu sprawami, gdy dookoła zewsząd rozbrzmiewa magiczny świąteczny nastrój.
Póki co spacerujemy sobie asertywnie, spoglądając na wystawioną przebogatą ofertę. Może zatem chociaż kupić sobie pamiątkowy magnes. Wybór ich jest spory. Tradycją wrocławskiego jarmarku są ceramiczne kubeczki, buciki, w których skosztować można aromatycznego wrocławskiego grzańca, gorącej czekolady lub innych rozgrzewających napojów, delektując się zarazem świąteczną atmosferą, której na imię komercja. Są jednak stoiska, przy których bardziej cieknie ślinka, a przy innych przechodzi się tylko z zaciekawieniem. Jako ciekawostkę warto nadmienić, że kwiaciarnie na wrocławskim rynku bez względu na święta i porę dnia czy też roku czynne są przez całą dobę. Zamiast kwiatów bardziej ciekawią mnie jednak stanowiska z wybornymi kiełbasami czy też suszonym mięsem. Wszystko to wygląda bardzo apetycznie. Nasiąknięci atmosferą wesołomiasteczkowej, świątecznej komercji oddalamy się z obszaru rynku i wyruszamy na wieczorne zwiedzanie Wrocławia. Miejskie iluminacje za sprawą pory roku, w której wcześnie zapada zmrok, dość szybko dają o sobie znać. W trakcie naszego spaceru trafiamy w okolice Ostrowa Tumskiego, uważanego za najstarszą część miasta. Pięknie oświetlone zabytki zachęcają do wędrówki często pamiętających początki miasta budowli. Naszą uwagę zwracają tworzące jedną całość XIII-wieczna kolegiata Świętego Krzyża i kościół Świętego Bartłomieja, a także pomnik świętego Jana Nepomucena, będący pozostałością czeskiego panowania na Śląsku. Najważniejszą budowlą na Ostrowie jest górująca nad całością zabudowy archikatedra pod wezwaniem Jana Chrzciciela, nazywana Matką Kościołów Śląskich. Budowla ma długość 98 metrów i 43,5 metra szerokości. Została wybudowana w stylu gotyckim w miejscu, gdzie wcześniej stały mniejsze świątynie. Według historyków obecna budowla jest czwartą w tej lokalizacji, która powstała na przełomie XIII i XIV wieku. Katedra wielokrotnie była rozbudowywana i przebudowywana. Wiosną 1945 roku podczas walk o Festung Breslau katedra została zniszczona. Jej odbudowa trwała wiele lat. Ciekawostką Ostrowa jest Brama Kluskowa. Jej nazwa związana jest z legendą o mężczyźnie, któremu zmarła żona objawiła się we śnie i zostawiła mu garnek pełen klusek. Zastrzegła jednak, że musi zostawić przynajmniej jedną, aby garnek sam się napełnił. Jednak wygłodniały mężczyzna chciał zjeść wszystkie, dlatego jedna z nich uciekła przed nim aż na szczyt bramy, stwardniała i została już tam na zawsze.
Spacerując po pięknie oświetlonym Wrocławiu, na nowo trafiamy na tutejszy rynek, aby przy niedźwiedziu spotkać się z przewodnikiem, który po wcześniejszym umówieniu się w trakcie wspólnego spaceru oprowadzi nas trasą, snując swą opowieść z dreszczykiem. Taką bowiem nazwę nosi odbywająca się cyklicznie między piątkiem a niedzielą wycieczka po najpiękniejszej widokowo trasie turystycznej po Starym Mieście. Takim oto sposobem trafiliśmy do dzielnicy Czterech Wyznań. To miejsce, gdzie w odległości zaledwie 400 metrów położone są trzy świątynie i żydowska synagoga. My trafiliśmy pod tą ostatnią, gdzie zapoznajemy się z trudnymi losami Żydów w czasach niemieckiego nazizmu. Poznamy też historię oraz detale architektoniczne wielu wrocławskich budowli, należących niegdyś do żydowskich bogaczy. W trakcie spaceru docieramy pod futurystyczny gmach Narodowego Forum Muzyki imienia Witolda Lutosławskiego oraz Muzeum Teatru imienia Henryka Tomaszewskiego, a także pod Pałac Królewski, który z racji ciemności został niemal przeze mnie zignorowany. Myślę, że latem w pałacowych ogrodach musi być bardzo pięknie. Przed nami wybudowana w stylu klasycystycznym w latach 1839-41 Opera Wrocławska z widownią na około 1600 miejsc, w tym z zachowaną lożą cesarską. Wykonany w stylu Art Nouveau pobliski hotel Monopol gościł w swych wnętrzach wielu dygnitarzy. Portyk z balkonem nad wejściem głównym do hotelu został dobudowany dopiero w 1937 roku specjalnie po to, by mógł z niego przemawiać Adolf Hitler. W 1958 roku z tego samego balkonu śpiewał dla zgromadzonej publiczności Jan Kiepura. Mrowie wspaniałych, interesujących, historycznych gmachów oraz ich style, a także bogactwo architektoniczne zachwyca. Wiem, że to stwierdzenie nie jest porównywalne, ale choć jako patriocie z bólem przechodzi mi to przez usta, co prawda po wojnie niepowetowanie straciliśmy cudowny Lwów, ale na jego miejsce zyskaliśmy Wrocław. Kilka metrów od opery znajdujemy neobarokowy budynek Teatru Lalek, wzniesiony pod koniec XIX wieku na dawnych terenach Międzymurza, które uformowało się po wcieleniu w obręb fortyfikacji miejskich. Zwarta od strony zachodniej bryła otwierała się loggią na położony od południa ogród, który graniczył ze staromiejską promenadą, prowadzącą nas pod hotel Altus Palace, zaprojektowany przez Karla Schmidta, twórcy m.in. Opery Wrocławskiej. Tym sposobem znaleźliśmy się pod pomnikiem Mikołaja Kopernika. Posąg wykonany jest ze sztucznego kamienia. Ma postać korpusu sylwetki ze stylizowanym układem heliocentrycznym zwieńczonym popiersiem astronoma.
Kończymy naszą podróż po Wrocławiu. Jesienno-zimowa pora, mimo wielu minusów, zwłaszcza tych atmosferycznych, na pewno jest alternatywą dla miłośników podróżowania o każdej porze roku. Z racji dłuższego dnia, lepiej oświetlonych plenerów, łatwiejszego zwiedzania, osobiście wolałbym ujrzeć Wrocław w ciepłej porze roku. Czas zatem rozważyć tą destynację, aby dokończyć poznawanie tego pięknego miasta właśnie w bardziej korzystnym meteorologicznie czasie. Solennie obiecujemy sobie zatem powrót przy nadarzającej się okazji.
W serii W Polskę jedziemy odkrywamy przed Wami oblicze naszego pięknego kraju. Polska w pigułce to rekomendowane przez nas najpiękniejsze miejsca, poznawana bogata kultura i historia oraz podziwiane wspaniałe krajobrazy. Polska to my. To filmy tworzone z pasją, interesująca narracja, towarzysząca filmowej oraz lektorskiej opowieści klimatyczna muzyka. Zapraszamy!
Z podróżniczym pozdrowieniem, Rafał Maza.
All rights reserved by Travelfan.